Jesteśmy na K L K Step. Dzisiaj pierwszy vlog z tymi oto dwoma zawodnikami. Tam jest Burek, tu jest Pacio. Nasz czołowy zawodnik Burek mi się drze, że mu nagrywał, więc mu nagrywam i zaraz zobaczycie jego nadzwyczajne skoki M T B. Burek, dawaj! Jedzie nasz najlepszy rider.
Yo, do case'a, do case'a. Yeah!
Pyk, Burek co dał. Tutaj Burek zrobił nas...
Burek jakiś pagat.
Uśmiech Burka zrobił na lądowaniu. U, Burek uśmiech. Oj tak, Burek, Burek się uśmiechnął.
Wow! Specjal na dzisiaj sukces osiągnięty. Dziękujemy wam za to, stara.
Patrzę się drze, że mu go nagrywał. Pyk, suicide no hander. Puszczenie obu rąk i łapanie siodełka.
Ale cyce wygięte.
Jo, Burek dał N F C do podparcia. Co powiesz o tym triku?
Fajny jest. Przyjemny, bardzo go lubię, polecam.
Okej, stawiam okej. Możesz udać się w tamtą stronę.
Weź pokaż, kto dzwonił.
Przestań, no nagrywam.
Pokaż, kto dzwonił.
Nagrywam! Nie rób tak! Jedzie Pacio? Dawaj, Pacio! Trzyj się. Pyk. Jo, jo! Co dał? Z pierwszej. Wczoraj narzekał i jeździł na tym tfu, skateparku, a dzisiaj, dzisiaj daje dobre rzeczy.
Opie, dobrze jest. Ej! Candy Strzyżów dobrze jest.
M- liczymy na Dabi.
Zastanowię się. Jutro, jutro.
Nie, dzisiaj.
Jutro będzie na vlogu.
Okej. Trzymajmy go za słowo. Sraniec, przysraniec, Pacio Dirt. Pyk, Barixa, wspieraj. A to jest to!
Chodzi.
Ja go szanuję na przykład za to. Ja nie... Barspin to jest przeklęty trik.
Kurwa.
Jak robi barspina, to nie jest jego najmocniejsza strona, ale wierzymy w niego, że to zrobi. Dawaj, Burek! Jo! No jest! Kończę już nagrywać ich i idę jeździć. Reszta klipów raczej dzisiaj już będzie z GoPro, chociaż na Szczurowej może jeszcze weźmiemy coś, nagramy z iPhone'a. Ale zakładam GoPro na kask i wszystkie będą inne klipy z GoPro. Dobra, myślę, że dam se anti.
Dawaj tej Lupera.
Nie, tej lifera zaraz.
Dawaj tej whippera, pizdo. O kurwa.
O kurwa! Na razie anti trzeba dać.
No to daj.
I... No i myślę, że będzie ok. Ty Burek na dole. Czekam, nagrajmy coś. Pyk. O kurwa! Jedzie...
Mama, wzywaj taksi! O kurwa! O!
Ale frajer.
Opa!
<laughs>
Burek to dał, jo!
Jo, Burek daje. Burek zapodaje, tylko szkoda, że się nie umie wybijać. Dobra, myślę, że sobie dziabniemy tej Reapera. Wcześniej coś latałem, ale teraz będzie dobrze. Wcześniej źle zły pow nagrałem po prostu. Nie było nic widać, ale myślę, że dziabniemy z pierej drugi raz.
Yeah!
O!
Yeah! O kurwa, ała! Dostałem w łokcia.
Co za zjeb walnął łopatę na środku.
Nie przeklinaj.
Cicho, okej? Nie mów tak.
Właśnie.
Nie mów tak o niej.
Nie rób tak!
Miałem ją w dupie.
Przestań!
Nie kłam.
Jedzie Pacio M T B. Pyk N F C. O, do disastera, co się dzieje? Cześć, Burku.
Ale mnie...
Powiedz, co się stało. Proszę o nieprzeklinanie do vlogu.
Nie... Kurczę, no to tak. Wybiłem się z tej skoczni rowerowej.
Tak?
Puściłem nogi. Ledwo kopłem. Był wiatr, nie? Przyjebałem case'a.
Ej! Nie rób tak!
Przepraszam.
Nie! Nie pozdrawiam tego pana, ponieważ co, przeklina co drugie słowo, co jest bardzo niekulturalne i nie popieram jego zachowania, bo na vlogu na YouTubie trzeba się zachowywać kulturalnie i pokazywać klasę, a nie wieś jak ten wieśniak zawala.
Jebać czar...
Drugi lot rozgrzewkowy.
Będą filmy typu...
Teraz se dam Unterdown chyba. A czy bureczku se dasz? Lot na wprost. No pyk anti, syn. Pyk anti. To jest to, strzyżowski styl.
Jo, teraz Burek robi barspina. Yeah! Czyściutko.
To nasz najgorszy zajownik. Jo, ale zajoweczka. <laughs> Czy możesz kurwa nie przeklinać?
Przepraszam, kurczę.
Leci, nie wiem, Pacio albo Burek? Pacio. Pyk. Taksi. Pyk. Dobre to jest.
Takie...
I zaraz. Burek, dawaj od razu teraz!
Nie no, średnie było, do poprawy.
Leci Burek. Hejka, jesteśmy na Szczurowej, dzień drugi. Dzisiaj dołączył do nas e, Bystrzak i Kajetan. Kajetan, chodź się pokaż. I nasz najwyższy zawodnik, tak zwany synek. Jest on dosyć wielkich rozmiarów, ale Kajtek daje dobre sztuczki.
O helna!
Dobra, wypierdalaj do Bystrzycy, frajerze. Pierdołka dirt. Pyk. I mówi, że będzie powtarzał N F C. Jest. <laughs> Leci Pacio. Yo! Co się dzieje? To jest nasz Bystrak. Tak średnio go szanuję, ale jakby to jest okej. Ziarnik się drze, że leci dużą, zobaczymy co da.
Jestem już w altance, zakładam kask i idę jeździć. Reszta klipów raczej dzisiaj już będzie z GoPro, bo pada mi bateria w telefonie i też nie ma za bardzo kto chce nagrywać, każdy chce jeździć, więc zakładam kask i idę jeździć, nagrywać z GoPro. Dobra, pociąg ziarniakiem, pyk. Daj podstępy lekkie. Tutaj myślę, nic. Ła, Diksa. Pyk, naczyk. Mega się robi tutaj naczki. Oj, nie widzę dziarniaka nigdzie. A, wyhamował pojedynce. Jak zawsze. Dobra, daję jakąś linię. Myślę, że jakoś pożegnalną dla szczurowej. Pyk. Anti. Taka. Hamowanie. I pyk, tail whip. Pięknie. Hamowanie.
Jo!
Dobra, kończymy dzisiejszego vloga. Pojeżdżone dobrze na Szczurowej. Niestety pewnie jedna z ostatnich sesji na Szczurowej. Dobrych.
Pogrzeb surowej dzisiejszy.
Pogrzeb Szczurowy dzisiaj miał być. No i kończymy tego vloga. Kajtek, pożegnaj się ładnie.
Pa, pa.
Cześć. I widzimy się w następnych filmach. Może nie ze Szczurowej, chociaż kto wie. Cześć.